Welcome to Woodbury.
Siemanko, tutaj Smoli, bitwa o Śródziemie, dalszy ciąg. Sobie zagramy. Siłami dobra. Czytamy tylko tak, dobry Smoli to jak ja zawsze. W ogóle zdałem sobie sprawę z tego, że nie uraczyłem was filmikiem zaraz na samym, samym, samym początku, jak się wczytuje gra i tak dalej. To myślę, że ten filmik wstawię jakoś osobnym filmiku. Filmik staje w osobnym filmiku, brawo stary. W każdym razie zrobię z tego sobie osobny, e, osobny film na, na, na YouTube, tak zwane.
The Fellowship has survived the mines of Moria, but the goblins give them no rest.
A my...
They now seek refuge in the elven city of Lothlorien.
Dokładnie. Lepiej bym tego nie powiedział, Gandzialfie. E, tak, to będzie kolejny nietypowy. Będzie kolejny nietypowy, nietypowa potyczka. Bo nie rasowy R T S, tylko znowu tam sterujemy drużyną, coś, jakieś takie różne duperele. No ale sami zobaczycie. W każdym razie gobliny są za nami. My uciekamy. O. Tak, piękne drzewa. Piękni elfowie, tak. Most! Yeah! Hurra! Przełamał jeszcze jak, ale to my jego przełamiemy. Uciekać, tak, dobrze, już, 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 już. Trzeba ich pozabijać wszystkich. Dajcie im głów tych hobbitów na pożarcie. Wow, co za pikseloza. Fajna. Nie, szkoda was ludzie. Elfy w sensie. Aha. Jedną rzecz, słuchajcie, muszę tylko sprawdzić. Zaraz wracam. Dobra, już jestem. E, bo jak sami widzicie, teren nie wygląda zbyt cudownie. E, I się właśnie zastanawiam, o co chodzi. E, no ale cóż. Chyba niestety niczego z tym nie, nie uda mi się załatwić, zrobić. Bo tak jak mówiłem, jest problem po prostu na, z rozdzielczością, tak? No.
Niestety...
Build a barracks to train more warriors.
No stary, zawijaj.
We shall not see daybreak. Ready?
Niestety właśnie jest problem z rozdzielczością, bo y, ta gra nigdy nie była przystosowana do Full H D i tu właśnie są takie nieprzyjemne rzeczy. Kurczę, nie spodziewałem się czegoś takiego niestety.
This is the way.
A...
Men of Gondor!
Dobra, o co wam chodzi? A, tartaki zniszczyć, tak? Chwileczkę. Zbuduj koszary, obroń Lothlorien, zniszcz tartaki przeciw... No to już za chwilę. Najpierw tych czterech...
What are we waiting for?
Dy...
What are we waiting for?
Czterech, bez Gimliego. Tych patafianów. Trzeba z nimi coś zrobić.
Must build a barracks to train more warriors.
O, zdobywamy skarby, złoto.
What about my
Dobrze, lubimy złoto. Już buduję baraki.
We hobbits really don't like killing.
A wy mi zdobywajcie złoto, bo, bo potrzebuję dużo złota. Bardzo dużo złota potrzebuję.
We must stay together.
Prepare yourselves!
Już, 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 już.
Moria goblins come from the north.
North. To raczej to nie jest North.
This is the way.
A, tylko tak, chodzi wam o tę...
The barracks is ready.
O tę północ, czy o tamtą północ?
Now we need more warriors.
Tak, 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 tak. Napieprzamy tych wojowników jak, jak, jak dzikie szmaty.
Hearken to me! I will defend my people. We must be ready.
A,
They may sing of this day.
o, są skarby, dużo skarbów. My lubimy skarby.
We are warriors of the Shire!
Skarby są za darmo. Jeszcze dzięki Bogu podatków nie trzeba było od nich odprowadzać.
That's the enemy there. Goblins approach the northwest bridge. Assemble your troops and prepare for the assault.
Nie, oni nie mają szans, na spokojnie.
Come to protect Middle-earth.
W ogóle zero, zero stresu.
Have any good stories for me?
No zobaczcie, jaka to jest rzeźnia. Łup, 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 łup.
The state of evil must end here.
Ten się tylko tutaj wyleweluje. Dobrze, im więcej, tym lepiej.
Have your weapons ready, elves.
To w ogóle można, to jest śmieszne, można łączyć te dwa oddziały elfów, bo elfy można zamiennie, tak?
We will help you fight.
Zmiana broni. I mogą napieprzać.
Pull out your swords! Get your bows ready.
Ale to nie ma sensu. No dobra, może i ma.
Maintain your balance.
We must take the fight to them.
Dobrze, wy się tu twórzcie.
Settle. Be quick.
A my dalej.
You can count on me.
Szukaj złota, szukaj złota, hobbicie. Chociaż tym się przydaj.
We have come to protect Middle-earth.
Is this a safe route? Can I have some bacon?
Nie wiem, czy to jest safe room znowu taki.
Cave trolls come from the north.
O nie!
Make ready, archers.
Cave trolls!
I do not fear you.
The enemy is upon us.
Cave trolls! Fuck shit.
We elves will help fight against. Keep your wits sharp. Elven warriors. Keep your wits sharp. We elves will help fight against Sauron.
Wy się tutaj ustawcie, tak, tak na wszelki wypadek.
Samwise will not fail you.
I will not fail you!
They haven't seen me angry yet.
A w międzyczasie trzeba będzie ogarnąć.
Their stench of evil must end here. We will help you fight this war.
I stand as your captain.
No walka, walka, walka.
Finally! We will help you fight this war.
Wow, dzida. Dobrze. O nie, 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 ten troll jednak tu robi duży damage. Duży damage.
Elven warriors, like the wind. They will not get past me.
Tak, to czas, żebyś tutaj pokazał, co potrafisz, przyjacielu.
They will not get past me. Regain your balance. Breathe your last breath.
Fuj, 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 ciągle mi się...
Live your Ithilin.
Tak! Hurra! Nic się nie stało.
Don't let them through.
Bywa.
They will not get past me to protect Middle-earth.
Bywa.
They've come to protect Middle-earth.
Tak bardzo bywa. Dobrze, wy się tu ustawcie, bo was nie potrzebuję, bo nie muszę ulepszać wszystkich do drugiego poziomu.
You can count on me.
Nie muszę. Dobrze, jedziemy dalej.
Elven warriors, this is the way.
I co, i to wszystko?
The enemy breached the northwest perimeter. Send reinforcements now. Attention. Be quick.
Północny zachód.
Like the wind.
Tak jakby tutaj.
This is the way. We will help you fight this war.
Goblins approach the northwest bridge.
Come to protect Middle-earth.
Poza wami.
Assemble your troops and prepare for the assault.
We must protect the woods. Go to the trees. Settle.
O. I pójdzie, poślemy te oddziały na te tartaki całe.
Don't draw attention. We must protect the woods. Swords ahead. Our homes must be sharp.
To szkoda czasu.
To the fray. Have your weapons ready, elves.
A fajnie byłoby jednak zdobyć te dodatkowe punkty. Dobrze, my się tu ogarniemy z tą wielką armią.
Elves, over here.
I stand ready.
Our homes must be defended. Ready, elves. Draw out your swords.
O fu, to tędy?
With elven blades.
O czym wy do mnie mówicie? To przed chwilą miał być zupełnie inny.
They will not get past me.
I will defend my people.
Jak to?
What is it?
Czuję się oszukany.
Let them not rest.
Czuję się oszukany.
Don't let them through. Breathe your last breath. I will not take long.
Gandzialfie. Dzida, pała! Błyskawica. Dobrze.
Ready, elves.
O, złoto, złoto, dobrze, że złoto.
Have your weapons ready, elves.
Więcej złota.
Be quick, elven warriors. Like the wind.
Więcej złota, dobrze.
Elven warriors.
To biegajcie, zabijajcie.
Into the fray.
Tu w międzyczasie... Aha, już nie mamy. Oni aż siedemset. siedemset złota.
We must protect the woods.
Bywało lepiej.
We must protect the woods. Don't let them through.
O, bardzo dobrze, wybijcie tu to wszystko.
Hurry, elves of the woods. Be quick.
Wybijcie ścierwo.
There, shoot that one. Break away to protect Middle-earth. Hurry, elves of the woods.
That must be the enemy.
Elves to the forest. Over here.
Biegać, biegać.
Like the wind.
Nic nie gadać.
Watch your footing.
Goblins approach the west bridge. Assemble your troops and prepare for the assault.
Zachodni. A, no właśnie.
Gondor!
No to to będzie to, jak nic.
You shall find that my size matters not.
We must protect the woods.
No, no, no tak, size matters not, ale i tak fajnie, jakbyś miał parę cali więcej.
We must protect the woods. Come to protect Middle-earth. Keep your wits sharp.
Dobra, to wy jednak wróćcie sobie tutaj.
Watch your footing. Elven warriors. This is the way.
Wy zaczekajcie tu, tu mamy posiłki.
We must protect the woods.
Nie no, konkretna armia, słuchajcie, no to nie ma to tamto.
Don't draw attention. Have your weapons ready, elves.
Mam nadzieję tylko, że się
Settle.
There they are.
wyrobię
What should we do?
We have come to protect Middle-earth.
z zaatakowaniem.
Look out, filthy beast! I will not take long.
They have attacked! Burn them no mercy! Gondor must stand!
Gdzie biegniesz? Tu, tu, tu.
Filthy beast! Elven warriors! Settle. We must protect the woods.
Hearken to me!
Wy więcej zniesiecie.
Hold your ground! Return to your master!
Zabij! Dobrze, dobrze. A teraz usieczcie to gówno.
They will not get past me.
Dziękuję.
We must protect the woods.
Ładnie, ładnie, to było ładnie wszystko.
This is the way.
Dobrze. Trzeba zaatakować ten tartak.
Elves, over here! Watch your footing. Covering will hide us.
I to w trybie natychmiastowym. W ogóle tak jak mówiłem, to jest pierwszy poważny R T S-ik osadzony w tych realiach. O północno co? Północno-zachodni. Eee,
You must go! The trolls and goblins are planning one final attack!
Over here! Come with me. Forward.
Have your weapons ready, elves.
One final attack, to idealnie, to, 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 się, to się wyrobię.
Maintain your balance. Back these foul creatures!
Dobrze, zabijcie to, zabijcie ten. Isengard.
Elven warriors!
Fatalnie, że Isengard.
Hurry, elves of the woods!
Harry, Harry.
The enemy is near. What are we waiting for? Hearken to me!
Look out!
We must fight!
Filthy beast! Look out! I will not take long.
Our forces are under attack!
Dobrze.
Settle. The covering will hide us. Be quick!
Nie ma jakiegoś złota?
This is the way. Don't draw attention.
Dobrze, to się wróćcie jednak.
Settle. Fight the wind! They are no match! Maintain your balance.
Nie no, bez przesady, nie jest aż tak źle.
The ring must be protected.
Let them not your balance.
Dzida! Dobrze, Gimli.
Their stench of evil must end here.
E, Boromir. Kiedy ja ci kazałem sobie wolne zrobić?
Maintain your balance.
I szarża, szarża.
Ready your weapons!
Filthy beast! Wait a moment. Don't draw attention. This one's mine.
O, nie macie szans. O, jaka dzida. A, to koniec. Haha. Dobra.
Lothlorien has been spared.
Has been spared.
The elven healers will bind your wounds and restore your strength.
Też się cieszę. I zwycięstwo. E, szyb, szybciej to wszystko zajęło mniej czasu niż myślałem. W każdym razie. A... No to będzie króciutki filmik. Obstawiam, że następna misja, z tego też co pamiętam, to była... będzie z Eomerem. I to chyba będzie ten obiecywany przeze mnie zamek cały, yy, jako pozycja startowa, więc zobaczycie sobie, jak te zamki wyglądają naprawdę. Z czym to się je. Tak, na pewno to będzie... O, pięćdziesiąt do dowodzenia, ładnie, ładnie. Jeden punkt mocy.
The innocent people of Rohan must be defended.
Ta. Trzeba ich bronić. Dobrze, słuchajcie, yy, tutaj się zatrzymam. I następny filmik za niedługo. Do usłyszenia, hej!
Welcome to Windburn.